Po tak szczęśliwej akcji po pierwszej połowie to nie wierzyłem, że szczęście opuści zespół z Bydgoszczy i dalej będą tą pasę kontynuować. Natomiast ja chciałbym przede wszystkim podziękować swoim dziewczynom za dobrą grę, zwłaszcza w drugiej części spotkania, za olbrzymią determinację, bo grały naprawdę dobre zawody, bardzo skutecznie. Zmienna defensywa, którą stosowaliśmy, była w pewnym momencie takim, można powiedzieć, kluczem do sukcesu. Był to typowy mecz walki i uważam, że bardzo widowiskowe zawody rozegrała jedna i druga drużyna. Mecz był ciekawy moim, w moim odczuciu do końca. My natomiast cieszymy się z sukcesu i jeszcze raz gratuluję swoim dziewczynom.
Oczywiście gratulacje dla zespołu gości. Myślę, że tutaj przewyższały nas dzisiaj właśnie w sferze mentalnej zawodniczki Pruszkowa, bo biły się o każdą piłkę. U nas zagraliśmy, no nie chcę tutaj ujmować Arek twojemu zespołowi, ale myślę, że widowisko było takie sobie. Szkoda, że to jeszcze trafiło na telewizję dzisiaj. Taka ilość strat, jaką my dziś popełniliśmy, no dwadzieścia trzy straty, to jest kompromitujący wynik, gdzie przy pozostałych tych elementach byliśmy, czyli zbiórki, byliśmy lepsi rzutowo, no w końcówce fatalnie. Myśmy grali zupełnie odwrotnie, jak, my, jak, kryli, jak nas kryli, kryli swego, tośmy, tośmy nie dogrywali do środka, tylko oddawaliśmy nagle jakieś rzuty, a potem jak trzeba było tą strefę rozbijać przez środek, tośmy rzucali trójki i efekt jest widomy, ale, ale ta ilość strat, no to jest, jest kompromitujące dla mojego zespołu. Myślę, myślałem, że już odeszły te, te, te makabryczne mecze, gdzie zrobiliśmy właśnie taką ilość strat, ale niestety dziś yy, znowu się to powtórzyło.
No cóż, gratuluję drużynie z Pruszkowa. Mimo tego, że te punkty powinny być nasze, bo są nam najbardziej potrzebne w tym momencie. Szkoda tego meczu, zwłaszcza że grałyśmy u siebie. No myślę, że za dużo nerwówki wkradło się do drużyny. Powinnyśmy troszkę grać spokojniej, tak jak już trener powiedział, właśnie w sytuacji, kiedy one kryły swego, my grałyśmy odwrotnie, kiedy strefa, powinniśmy grać przez środek. Natomiast no, szkoda meczu, szkoda, bardzo szkoda.
Tak jak już trener powiedział, uważam, że tą drugą połowę zagrałyśmy znacznie lepiej. Obrona strefowa zaowocowała, zrobiłyśmy parę przechwytów, z tego poszło parę kontr, wpadły, wpadły rzuty z dystansu. No, zrobiłyśmy przewagę, którą utrzymałyśmy do końca. No i w tej drugiej połowie właśnie zmobilizowałyśmy się bardziej w tej obronie i myślę, że cieszę się właśnie z tego zwycięstwa. Mam nadzieję, że przyszłe mecze też tak będziemy grać.